Hej, witam Was w kolejnym odcinku Gradania ZnadPlanszy. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć na temat gry Pagoda. Gry skierowanej dla dwóch osób. Czas rozgrywki to około 30 do 45 minut i gra wydana jest przez Pegasus Spiele. Tak wygląda pudełko. W grze będziemy wcielać się w budowniczych świątyń, czyli będziemy budować piętrowe świątynie z taką wieżyczką na górze i pokażę Wam zaraz, co się znajduje w pudełku i jak się w tą grę gra. W pudełku, które widzieliście, znajdujemy po pierwsze planszę główną z 6 miejscami na budowę świątyń oraz torem punktacji, który jest tutaj naokoło. Będziemy mieć 25 płytek, takich żetonów, które będą symbolizowały piętra pagody i są one w 5 kolorach. Wszystko w tej grze występuje w 5 kolorach, czyli fioletowym, żółtym, zielonym, niebieskim oraz czerwonym. Oprócz tego otrzymujemy 125 pięciokolorowych kolumn, czyli takich drewnianych znaczników, które będą kolumnami, na których będziemy budować te pagody, czyli będziemy sobie robić kolumny, następnie będziemy stawiać na to piętro i tak dalej, i tak dalej. Będziemy budować kolejne kolumny, żeby budować kolejne piętro. Dostajemy dwie takie plansze dla graczy, na których będziemy otrzymywać bonusowe akcje, o których za chwileczkę powiem, oraz najważniejsza rzecz, czyli deck kart w 5 kolorach, po 11 w każdym kolorze, czyli w 5 kolorach takich, jakich wszystko w tej grze występuje, czyli fioletowym, żółtym, zielonym, niebieskim oraz czerwonym. Jak wygląda rozgrywka i o co w tej grze chodzi? Tak jak powiedziałem, będziemy budować pagody. Każdy z graczy rozpoczyna z 7 kartami. 5 kart jest jawnych, czyli będziemy mieć 5 kart. Ogólnie rozpoczyna się od karty w każdym kolorze, ale powiedzmy, że już jesteśmy w jakimś tam etapie rozgrywki. I mamy 5 kart jawnych i dwie karty, które będziemy mieć na ręku, które nie są jawne, czyli które, może ja to troszeczkę, o, tak zrobię, których nie zna nasz przeciwnik. To samo jest po drugiej stronie, czyli mamy 5 kart jawnych i dwie karty niejawne. W swojej turze, w swojej kolejce każdy z graczy może zrobić trzy akcje. Trzy akcje. Po pierwsze, może konstruować kolumny, czyli może na tych miejscach budować kolumny. Ważne, kolor tych pierwszych kolumn jest nieistotny. W jaki sposób robi się kolumny? Kolumny robi się w ten sposób, że za każdą kartę, którą wyłożymy, czy z ręki, czy z tego displaya przed sobą, czyli wykładamy, powiedzmy, załóżmy, o, może tak zrobię. Ten gracz robi tak, kładzie pierwszą kolumnę, następnie kładzie drugą taką kartę i kładzie drugą kolumnę.
Takich kolumn w swojej rundzie łącznie możemy ułożyć 3. Nie muszą być to kolumny tego samego koloru. Możemy zrobić, nie wiem, w ten sposób, czyli zagrać 3 karty i zrobić coś takiego. Bardzo ważne, za kolumnę otrzymujemy punkty. Jeżeli budujemy na pierwszym piętrze, jest to 1 punkt, na drugim 2 punkty, na trzecim 3 punkty i na czwartym, ostatnim punktów 4. Bardzo ważne, że w momencie, kiedy mielibyśmy taką sytuację, że leży sobie na kolumnie, już na kolumnach leży sobie jakaś pagoda, to w tym momencie możemy kłaść kolumny tylko i wyłącznie tego koloru, który jest tutaj z góry określony. Czyli w tym momencie, jak widzicie, jest to kolor niebieski. Drugą akcją jest właśnie kładzenie tych płytek pagody. W jaki sposób to robimy? Kładzenie płytek pagody wygląda w ten sam sposób jak kładzenie płytek kolumn, to znaczy płacimy za to kartą, płacimy za to kartą albo z ręki, albo z tych 5, które są widoczne. I powiedzmy, że mamy taką sytuację, że gracz kładzie kartę fioletową w ten sposób i wybiera jedną z płytek fioletowych po to, żeby położyć ją jako pierwszą kolumnę, pierwsze piętro w danej pagodzie. Także takich akcji możemy wykonać ile nam się żywnie podoba. Zawsze płacimy za nie jedną kartą i otrzymujemy punkt, niezależnie od tego, które to jest piętro w danej pagodzie. Trzecią akcją jest to akcja budowania dachu. Akcja budowania dachu jest o tyle specyficzna, że żeby zrobić akcję budowania dachu, musimy mieć, ja już powiedzmy tutaj szybko jakoś tam, o, powiedzmy, że już mamy zbudowane drugie piętro, powiedzmy, że zbudowane jest i trzecie piętro, czyli jak widzicie, gra będzie pięła się w górę. Mamy trzecie piętro i mamy taką sytuację, że o! I w tym momencie gracz, akurat tu powinno być czerwone, no ale to nieważne. Gracz może zbudować dach. Jak to wygląda? Po pierwsze, kładzie powiedzmy kolumnę i buduje czwartą płytkę. Ale płytkę buduje jakby na drugiej stronie. Polega to na tym, że nie kładzie jej w ten sposób, tylko w ten sposób i musi mieć na zakończenie pagody. To znaczy musi mieć na zakończenie pagody. To znaczy musi móc zbudować dwie kolumny na jej szczycie. Taka pagoda składająca się z 4 pięter, czyli mamy tutaj zużyte 16 kolumn plus dwie kolumny na szczycie w kolorze, który jest określony, jest uznana za skończoną. Takie coś pozwala graczowi, który to zrobił, nie tylko otrzymać punkty za ewentualne kolumny, które postawi na czwartym piętrze, oczywiście za piętro, ale także 5 punktów za zrobienie tej konstrukcji całego dachu.
I w tym momencie pagodę mamy ukończoną. Jeżeli 3 takie zostaną ukończone, gra kończy się. Dlaczego? Jakby to są te 3 podstawowe akcje, które w tej grze się wykonuje i nic więcej tutaj nie ma. W momencie zagrania kart, czyli jak pozbywamy się ich z ręki i ze stołu, uzupełniamy na koniec jakby swojej rozgrywki, uzupełniamy tutaj do 5 jawnych oraz do 2 kart uzupełniamy swoją rękę i w ten sposób zakończamy swoją kolejkę i przechodzi to na gracza drugiego. Bardzo ważne są bonusy. Bonusy, które otrzymujemy, które dość mocno tą grę modyfikują. Małe planszetki dla graczy, o których Wam mówiłem na początku, są to planszetki, które wykorzystujemy w momencie stawiania pięter pagody. Stawiając piętro pagody, w zależności od tego, jakiego koloru będziemy to piętro stawiać, mamy te 5 kolorów, mamy takie znaczniki, będziemy je przesuwać na najbardziej tutaj skrajną prawą pozycję. O co chodzi? Chodzi o to, ja może to tak na razie zdejmę, że będziemy mieć tak jakby bonusowe akcje ułatwiające nam granie. Za każdym razem, kiedy położymy płytkę fioletową, czyli zrobimy wachlarz, mamy taką sytuację, że dobierając karty, bo po zagraniu wszystkich akcji i skończeniu kolejki dobieramy do 5 kart tych odsłoniętych i do 2 na ręce, czyli żeby mieć cały czas 7 kart. Daje nam tutaj możliwość dobrania 4 kart na ręce, czyli mieć na posiadania 9 kart. Po wykorzystaniu takiej akcji przesuwamy ten znacznik, możemy wykorzystać jeszcze raz i potem znowu nie mamy tego bonusu. Znowu po zbudowaniu fioletowego taki bonus odzyskamy. Żółty bonus, czyli bonus smoka, pozwala nam przed wykonaniem ruchu odrzucić z tych swoich 5 kart i 2 kart na ręce, 5 kart osłoniętych i 2 kart na ręce, dowolną liczbę i znowu i jakby dobrać sobie kolejne, czyli jakby wymienić rękę przed dokonaniem ruchu. Miseczka ryżu, czyli kolor zielony, umożliwia nam zagranie 2 kart takiego samego koloru do budowy kolumny innego koloru, czyli na przykład zagranie 2 żółtych kart, by zbudować kolumnę czerwoną. Buddha, kolor niebieski, pozwala nam na to samo, ale w przypadku budowy części świątyni, czyli piętra. Odrzucamy dwie dowolne karty, na przykład dwie fioletowe, by zbudować piętro innego koloru, na przykład zielonego. I latarnia, czyli kolor czerwony, umożliwia nam, powiedziałem, że mamy ograniczenie budowy 3 kolumn na rundę, umożliwia nam budowanie 4 kolumn na rundę, czyli o jednej kolumny więcej.
Uzyskujemy te bonusy, jeszcze raz przypominam, w momencie budowy świątyni, czyli piętra oznaczonego danym kolorem. I teraz, tak jak widzicie, gra wygląda w ten sposób, że będziemy budować sobie, czy tam rozpoczynać budowę tych 6 pagod. W momencie, kiedy zbudujemy 3 z nich, gra się automatycznie kończy i wygrywa gracz, który zdobywa więcej punktów. Ja Wam dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam Was na kolejny, w którym będziemy opowiadać o pewnie jakiejś innej grze. I oczywiście zapraszam Was do posłuchania naszego podcastu, w którym powiem Wam, co myślimy o grze Pagoda, grze dwuosobowej. Na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku.